Wyobraźcie sobie Państwo, że akcje Tesli podczas czwartkowej sesji w wyniku tego spięcia z Donaldem Trumpem straciły 14% wartości. I kapitalizacja Tesli spadła o 152 miliardy dolarów. Nie miliony, tylko miliardy. Tak dla zobrazowania. Zakładając, że dolar jest po 4 zł, choć jest w okolicy 3,75, tak żeby prosto nam było to przemnożyć. To jest mniej więcej 600 miliardów złotych. To jest tyle, ile Polska generuje wpływów budżetowych w ciągu roku do budżetu państwa. O tyle spadła wartość Tesli. Tak, zaokrąglając, szanowni państwo. Zerknijmy jednak do publikacji serwisu Fox News. Musk wysuwa szalone oskarżenia przeciwko Trumpowi w sprawie Epsteina. Co takiego się dzieje? Miliarder Elon Musk zrzucił w czwartek poważną bombę w mediach społecznościowych, kiedy wysunął oskarżenia, jakoby prezydent Trump znajdował się w aktach Jeffrey'a Epsteina.